Witajcie, kochani, w nowym roku szkolnym. Jak tam pierwszy tydzień? Pierwszy tydzień za Wami. Myślę, że wszystko jest w porządku, wakacje już za nami, ale przed nami świetny czas, nowy rok szkolny, nowe wyzwania i nowe rzeczy, które wydają nam się totalnie nie do przeskoczenia, niemożliwe, niewykonalne. Co ta ciocia taka pesymistyczna dzisiaj? Słuchajcie, no nie ma co ukrywać, każdy z nas ma jakąś taką rzecz, która jest dla nas nie do przeskoczenia, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to jest no niewykonalne, no nie da się, no po prostu się nie da, musiałby wydarzyć się cud, żeby to zrobić, żeby to się stało. I słuchajcie, muszę Wam zdradzić taką moją tajemnicę, bo dla mnie taką rzeczą jest właśnie igła i nitka. Przewlec przez to malutkie oczko tę niteczkę. Czy to możliwe? Słuchajcie, jest to nie do przeskoczenia, to jest po prostu niemożliwe, no. No nie przejdzie, no. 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 No nie idzie. No nie da się. No po prostu niewykonalne. No nie da się. I na pewno każdy z Was ma taką rzecz, która wydaje mu się nie do zrobienia. Nie da się tego zrobić. O czym dzisiejsza Ewangelia? W dzisiejszej Ewangelii jest mowa o poczęciu Jezusa. Że dzięki Duchowi Świętemu to się wydarzyło. Co jest niemożliwe, bo do poczęcia dziecka jest potrzebna mama i tata. A Józef? To niemożliwe, nic na ten temat nie wiem. O co chodzi? A tutaj Duch Święty zadziałał. I Matka Boża miała w brzuchu Pana Jezusa. Najpierw małą fasolkę, potem troszkę większą, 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 dzidziusia, aż w końcu go urodziła. I dzięki właśnie Duchowi Świętemu to wszystko się wydarzyło. I ja sobie tak teraz pomyślałam, że możemy to właśnie przełożyć na te nasze rzeczy. Duch Święty. Dla mnie Duch Święty to jest po prostu gość. To jest taki gość, który dosłownie potrafi zdziałać wszystko. I mamy tutaj, o widzicie za mną, dary Ducha Świętego. Jest to mądrość, rozum, rada, męstwo, umiejętność, pobożność, bojaźń Boża. To są te dary Ducha Świętego, które znamy, które znacie, mam nadzieję. Ale w każdej sytuacji, jeśli chcemy poprosić Ducha Świętego o dar, jakikolwiek inny, On jest w stanie nam pomóc. O dar cierpliwości, żeby w końcu przewlec tę igłę przez tę nitkę przez tę igłę, tak? Dar Wytrwałości, bo uczymy się czegoś, a teraz dużo nauki przed Wami, uczymy się czegoś i nie możemy tego zapamiętać, nie możemy tego zrozumieć, nie wiemy, jak rozwiązać jakieś zadanie, więc możemy poprosić o dar wytrwałości. I słuchajcie, chociaż nam się wydaje, że jest to niemożliwe do zrobienia, nie da się tego zrobić, no nie ma opcji. To dla Ducha Świętego nie ma rzeczy niemożliwych. Dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Dla Pana Jezusa nie ma rzeczy niemożliwych. Słuchajcie, mamy tutaj Ducha Świętego, którego naprawdę możemy prosić o wszystko. O to, żeby pomógł nam, żeby nam dał ten dar, którego potrzebujemy do wykonania tej rzeczy niemożliwej. Bo tak naprawdę to, co się wydarzyło w dzisiejszej Ewangelii, jest niemożliwe. No nie da się, no jak? Ale Duch Święty zadziałał i stało się, i Pan Jezus urodził się, Matka Boża miała Go pod sercem, potem się urodził, był dzieckiem, Matka Boża go wychowywała, a potem zrobił coś niesamowitego, umarł za nas na krzyżu. I po to to wszystko. I słuchajcie, naprawdę dużo rzeczy jest takich, gdzie jesteśmy bezradni, że nie potrafimy zrobić, nie umiemy, nie wiemy. No naprawdę może być właśnie jakiś przedmiot w szkole, który będzie to taką piętą achillesową, że no nie da się. No. No nie da się, nie wiemy jak, nie wiemy w którą stronę, jak to zapamiętać, jak to zrozumieć. I wtedy, słuchajcie, Duch Święty, prosimy Ducha Świętego o dar. Oczywiście też możemy iść do rodziców, żeby nam pomogli to wszystko zrozumieć, ale myślę, że jeśli coś jest naprawdę trudnego, to Duch Święty tutaj może naprawdę zdziałać cuda. Więc pamiętajmy o Nim, szczególnie w tym czasie teraz, który przed Wami. Nowy rok szkolny, nowe wyzwania i nowe takie wyzwania, które wydają nam się niemożliwe, nie do zrobienia. Pamiętajmy o nim i myślmy także o Matce Bożej, która poczęła przez Ducha Świętego Pana Jezusa, i o Józefie, który uwierzył w to wszystko, uwierzył, że Duch Święty może zdziałać cuda. I my bądźmy tak jak Józef, który uwierzył. A wtedy będą dziać się cuda.